Witam serdecznie. Zacznijmy od toastu, bo przygotowałem wodę niegazowaną specjalnie do tego, żeby wznieść toast. Skończył się weekend, zaczął się poniedziałek, a my lubimy poniedziałki, ponieważ to jest początek nowego. Poniedziałek to jest początek tygodniowego wyzwania, to jest coś, co dobrze wróży. No ale tak jak w przypadku różnych wróżb, to tylko my jesteśmy w stanie się postarać o to, żeby się zrealizowały. Dzień dobry. Często słyszymy jako trenerzy, jako trenerzy odżywiania, czy jako dietetycy, o, ale ja to wszystko wiem. Tylko jakoś nie mogę schudnąć. No i dlatego dzisiejszy te- temat naszego live'a z cyklu hashtag edukacja C cztery, bo wiele tematów już było tutaj na naszej stronie facebookowej. Były tematy mocno specjalistyczne, związane z aktywnościami naszej społeczności C cztery Team Family. Jednak okazuje się, że czasami trzeba wrócić do takiego fundamentu, do podstawowego, najważniejszego tematu związanego z odżywianiem, a w zasadzie chodzi mi o temat ten, który macie napisany w tytule do tego live'a, czyli dlaczego tyję i nie mogę schudnąć. Albo czasami ta wersja tego pytania zmienia się na taką, w której pytasz, dlaczego tyję, mimo tego, że się odchudzam, bo już tak się zdarza. No i dzisiaj sobie spróbujemy odpowiedzieć, bo tak jak wielu z Was, wiele z Was na początku swojej przygody z odżywianiem pod naszą opieką twierdziło, że wszystko wiecie, tak potem z czasem, tydzień po tygodniu, zwłaszcza w trakcie uczestnictwa w Akademii Odżywiania, okazywało się, że ta wiedza była niewystarczająca, powierzchowna, a już na pewno niedostosowana do potrzeb waszego, twojego konkretnie organizmu. No bo oczywiście nie wystarczy wiedzieć. Warto wiedzieć, ale nie wystarczy wiedzieć. Trzeba też robić. A dodatkowo trzeba robić tak często, żeby wyrobić nawyk. No i do tego jesteśmy potrzebni my, trenerzy i dietetycy społeczności C cztery Team Family, no i nasze metody pracy yy, oraz suplementacji. Yy, no, jesteśmy przyzwyczajeni do, w kontekście w ogóle życia naszego i osiągania pewnych celów, jesteśmy przyzwyczajeni do takiego zachowania, że idziemy gdzieś, płacimy za coś i ktoś nam świadczy usługę albo kupujemy jakiś przedmiot i już sprawa załatwiona. Idziemy do lekarza i tam dostajemy receptę, dostajemy antybiotyk albo jakąś maść, czy inne wytwory i produkty farmaceutyczne i po kilku dniach mamy temat z głowy.
Samochód się zepsuje, oddajemy go do specjalisty. Mamy pękniętą szybkę w telefonie, wiemy, gdzie pójść, żeby nam ją naprawili. Jesteśmy społeczeństwem konsumpcyjnym. No i mamy coś za coś. A kiedy zderzamy się z kwestią odżywiania, odchudzania, redukcji tkanki tłuszczowej, zdrowia, to nagle powielamy ten sam schemat. Okazuje się, że oczekujemy, że wystarczy zastosować jakąś dietkę, albo wystarczy pójść po jakieś porady do pana dietetyka czy do pani dietetyk i sprawa załatwiona. Albo że przestanę jeść chlebek i przestanę jeść makaronik i zacznę jeść mniej słodyczy i zacznę chudnąć i będzie cacy jak ta lala. Albo że zacznę ćwiczyć trzy razy w tygodniu, tak się zawezmę i na pewno schudnę, a w dodatku jeszcze będę zdrowy, jeszcze mi mięśni przybędzie. No i takie myślenie roszczeniowe, ono bardzo rozmija się z rzeczywistością. No ale po kolei. Czy w ogóle wiesz, jakie są możliwe przyczyny tycia? No, jest ich bardzo wiele. Dlatego, jeżeli mówimy o redukcji wagi, jeżeli mówimy o prawidłowym odżywianiu, to nie możemy mówić o eliminacji jakichś tam dwóch, trzech produkcików, albo że nie zjem tego kebaba, tak jak do tej pory trzy razy w tygodniu. Nie możemy mówić o tym, że o, sobie pojeżdżę rowerkiem dwie godziny z dziećmi i to będzie już taki wysiłek, że będzie dziwne, że nie schudnę. Nie, na cały proces i na wszystkie zdarzenia po drodze następujące związane z redukcją wagi, z osiąganiem wymarzonej sylwetki, potem z jej utrzymaniem, to są nałożone na siebie różne zagadnienia. No i zaczniemy tak po kolei. Przyczyny tycia. Jak ci się wydaje, jaka jest główna podstawowa przyczyna tycia? No przede wszystkim brak ustalonego zapotrzebowania na energię. I tutaj te sławne kalorie się pojawiają. No bo wiadomo, no trzeba zmniejszyć ilość kalorii, żeby schudnąć. Oczywiście nigdy nie wiemy, ile nasz organizm potrzebuje tych kalorii w stanie spoczynku. Ile kalorii potrzebuje jeszcze w trakcie aktywności naszej dobowej, a ile ostatecznie potrzebuje, jeżeli chcemy włączyć aktywność do naszego yy, życia takiego codziennego. Nie. Zamawiasz sobie najczęściej jakąś yy, dietę pudełkową, jakiś catering dietetyczny i sama sobie wybierasz, albo sam sobie wybierasz tą idealną dla ciebie ilość kalorii. Tak. W oparciu o bardzo naukowe, profesjonalne przesłanki udaje ci się dobrać taką ilość kalorii i dodatkowo dostajesz produkty przywiezione, zapakowane i kompletnie nie uczysz się, w jaki sposób bilansować dietę, skąd czerpać źródła składników odżywczych. Energia. Jeżeli mówimy o zapotrzebowaniu na kalorie, to jest kilka sposobów, żeby określić to zapotrzebowanie. Każdorazowo musisz mieć wsparcie specjalisty w tym zakresie, żeby nie przesadzić ani w jedną, ani w drugą stronę. Ustalenie tak zwanego deficytu kalorycznego powinno być poprzedzone i analizą składu ciała, i bilansem formy organizmu, konsultacją dietetyczną. I to wszystko powinno być zawarte w odżywianie talerzowe, najlepiej wsparte również suplementacją. Dalej, kolejna przyczyna tycia. No jeżeli masz niezbilansowaną ilość makroskładników diety, to, tycia, to tycie będzie niepowstrzymane, chudnięcie będzie raczej e, trudne do osiągnięcia. Dlaczego? Dlatego, że makroskładniki diety to są i węglowodany, i białka, i tłuszcze, i one wszystkie muszą być zbilansowane. I nie może być tak, że ty sobie utniesz węglowodany, bo jesteś na jakiejś tam diecie obcinające węglowodany. Nie może być tak, że obcinasz całkowicie tłuszcze. Nie może być tak, że obcinasz całkowicie białko. Albo w inną stronę, że dominujesz swoje odżywianie białkiem, tłuszczami albo węglowodanami, bo są różne dziwne, wiecie, wymyślone takie hybrydy diet, które nawet nie powinny się nazywać dietami. Zbilansuj swoją dietę pod względem makroskładników. Nie rób tego sama. Nie rób tego sam. <laughs> Zasięgnij opinii, uzyskaj poradę i wsparcie długoterminowe specjalisty, trenera odżywiania, dietetyka. Nie rób tego na własną rękę. Dlaczego? Dlatego, że nie będziesz wiedzieć, jakie są właściwe dla ciebie źródła węglowodanów, bo są i węglowodany te dobre i te niedobre. Nie bilansuj odpowiedniej ilości tłuszczów, bo możesz nie wiedzieć, które tłuszcze są tuczące, a które są niezbędne. Te niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe chociażby, które muszą być w diecie, a jeżeli sobie obetniesz tłuszcze, to nie będziesz mieć tych niezbędnych. Będą cierpieć twoje, e, twój układ nerwowy, układ krwionośny, będzie cierpieć każda komórka, każda błona komórkowa, jej elastyczność, przepuszczalność. E, biorąc pod uwagę białko, jakie są prawidłowe źródła białka? Czy wiesz, e, jaka siła drzemie i ile powinno się zjadać białka pochodzenia roślinnego? Albo ile procent z białek zwierzęcych różnych rodzajów jesteś w stanie przyswoić? Bo przecież nie, nie wchłaniasz całej ilości zjedzonego białka. A co się dzieje, kiedy smażysz, nie daj Boże, białko? I czy ono jest wtedy w jakikolwiek sposób przyswajalne i wartościowe dla twojego organizmu? Czy wiesz, jaki, jakie spektrum aminokwasów zjadasz?
W zasadzie nie musisz tego wiedzieć. Wystarczy, że będziesz mieć wiedzę, informacje od twojego trenera, który ustali ci jadłospis. <laughs> Oby jeszcze dodatkowo do tego dołączył odpowiednią wspierającą suplementację. To były makroskładniki, wcześniej kalorie. No ale dalej, wprowadź do diety zwiększoną ilość warzyw i owoców. No tak się mówi, wiecie, tak nawet y, Światowa Organizacja Zdrowia pobożnie życzy wszystkim konsumentom y, na świecie, żeby wprowadzić większą ilość warzyw i owoców. I wiecie, jest ta zasada, pięć porcji świeżych warzyw, trzy porcje owoców. E, no, e, ja już nie będę w ogóle wspominał o tym, że nawet pięć porcji świeżych warzyw, składających się z trzech, czterech kolorów różnych warzyw, nie jest do końca w stanie dostarczyć do organizmu odpowiedniej ilości witamin, minerałów. No może błonnik jesteśmy w stanie w ten sposób dostarczyć. To skąd ty możesz wiedzieć, ile ostatecznie witamin, minerałów z tych warzyw i owoców dostarcza? Czy musisz to przeliczać? Czy niedobory tych witamin i minerałów mogą odpowiadać za uczucie senności, brak energii, czy mogą powodować chęć podjadania, czy może ustawiczny głód, który będzie ci towarzyszył od rana do pójścia spać albo będzie cię budził w nocy. Tak, warzywa, owoce, kolory tych roślin to są rzeczy niesłychanie istotne. A jak je wkomponować w te białka, tłuszcze, węglowodany? Jak dodatkowo jeszcze zmieścić to w odpowiedniej ilości kalorii? Idziemy dalej. Unikaj cukrów prostych w diecie. Ja już wspomniałem o tych węglowodanach dobrych, złych, cukry proste, no to nie są te dobre. Ale jak ich unikać? W jaki sposób je wykryć? W jaki sposób dowiedzieć się, gdzie one występują? Dlaczego jesteśmy zagrożeni, jedząc nie tylko słodycze, ale również nabiał, przetwory mleczne, nawet mięsa różnego rodzaju przetworzone, które zawierają duże ilości dodanych cukrów. To są podstawy, to są fundamenty. Kiedyś było dużo prościej. Nie mieliśmy tysiąca różnych podstępnych produktów na półkach. Nie mieliśmy tysiąca różnych produktów na półkach. Nie mieliśmy milionów firm e, chcących zarabiać na sprzedaży niekiedy takich odpadów z produkcji mm, czy produktów wysoko przetworzonych. I teraz przechodzimy bardzo płynnie do różnego, do różnego rodzaju pokarmów śmieciowych. Czy wiesz, że twoje tycie albo brak możliwości schudnięcia zależą bardzo mocno od tych wszystkich śmieciowych produktów, które znajdują się najczęściej tuż przy kasie na półce w twoim supermarkecie?
Czy wiesz, że bardzo dużym elementem sukcesu jest zrezygnowanie z fast foodów w różnej postaci? Bo do fast foodów możesz nawet yy, współcześnie zacząć doliczać takie szybkie jedzenie, jak przetwory mleczne, które są łatwe do otwarcia, przetransportowania, wypicia i zawierają tonę cukru, no i nie są tak odżywcze, jak być powinny produkty pochodzenia mlecznego. Kolejny punkt. No, jeżeli chcesz schudnąć albo zatrzymać proces tycia, unikaj alkoholu pod każdą postacią. No i właśnie, tak się zaleca. Alkohol to jest zło, alkohol to jest, to jest źródło pustych kalorii, yy, tak, dużej ilości kalorii yy, i tych cukrów prostych. Yy, no i jest to bardzo mocne zatruwanie, zanieczyszczanie twojego organizmu. No ale bywa i też tak, że nie możemy sobie pozwolić na to, aby alkoholu nie spożywać. No więc co zrobić w okolicznościach takich naszych polskich, tradycyjnych, kiedy ten alkohol się pojawia, a i prawdopodobnie lubisz sobie wypić lampkę wina, czy czasami nawet odrobinę więcej tego alkoholu, w jaki za- sposób zadbać o odżywianie w ciągu tygodnia i samego weekendu, tuż przed imprezą, tak żeby nie spowodować uszczerbku na tempie metabolizmu, czy na możliwości przetwarzania tej trucizny, którą jakby nie było jest alkohol. No więc właśnie, to są te ważne rzeczy, łącznie z tym, że te przyczyny tycia, które wymieniłem, dodatkowe, dodatkowo one są potęgowane przez brak wagi w domu i brak umiejętności regularnej kontroli wagi. Jeżeli nie jesteś regularnie u swojego zaprzyjaźnionego specjalisty, dietetyka, na badaniu analiza składu ciała, no to nie wiesz, w jaki sposób zmieniają się tkanki w twoim organizmie i czy nie zbliżasz się do tej krawędzi takiego szybkiego czy zaskakującego tycia. Jest wiele różnych punktów przełomowych w, w twoim życiu, które mogą przełamać szalę i w końcu spowodować, że zaczniesz tyć, mimo tego, że całe życie byłaś czy byłeś szczupły. No i możemy też wyróżnić takie przyczyny trochę różniące się od poprzednich, odpowiadające za takie szybkie tycie. Całkowicie niepowstrzymane i czasami naprawdę bardzo zaskakujące. Zajadanie stresu. To jest często tak, że w odpowiedzi na stres zużywamy bardzo szybko zasoby naszego organizmu. Białka, witaminy, minerały, pojawia się ten stres oksydacyjny dodatkowo oddziałujący na nasz organizm i zajadanie stresu bardzo często jest spowodowane niedoborami żywieniowymi.
Im bardziej zajadasz stres, tym częściej jesz produkty niepełnowartościowe, nie zawierające składników odżywczych. Krąg się zamyka, zajadasz stres, jesteś coraz bardziej niedożywiona, będziesz jeść coraz więcej oczywiście tych małowartościowych rzeczy. Jak z tym zawalczyć? Są na to sposoby i można sobie poradzić. Nawet w sytuacjach stresowych, życiowych, czy w pracy, czy w domu, czy w, w różnych okolicznościach doprowadzić do sytuacji, kiedy z tym stresem sobie świetnie radzimy, a przy okazji nie mamy takiego kompulsywnego, e, takich kompulsywnych epizodów jedzenia. E, insulinoporność. Tak, zdarzyło się komuś? Miałaś insulinoporność? Czy masz? Albo już cukrzycę typu drugiego? Więc właśnie, to są już dolegliwości dietopochodne, które dodatkowo powodują przyspieszenie tycia. Insulinoporność no w zasadzie w, nie występowałaby, gdybyś się dobrze odżywiała. I odżywiał. Cukrzyca typu drugiego nie następowałaby po insulinooporności, gdyby wrócić do zasad prawidłowego odżywiania w momencie stwierdzenia insulinooporności. Czyli tak na dobrą sprawę, w momencie, kiedy już widzisz, że tyjesz, to znaczy, że twoje odżywianie jest nieprawidłowe, zmień swoje odżywianie, wtedy unikniesz problemów z insulinopornością i w konsekwencji cukrzycą typu drugiego. Jeszcze wielu innych konsekwencji zdrowotnych, nie będę już ich wymieniał. Zaburzenia horm- gospodarki hormonalnej to też jest przyspieszacz tycia. Jeżeli masz zaburzoną gospodarkę hormonalną, to w pierwszej kolejności powinnaś, mówię powinnaś, bo mężczyźni mają rzadziej tego typu dolegliwości, powinnaś skonsultować się ze specjalistą do spraw żywienia, ze swoim dietetykiem, trenerem odżywiania, żeby dowiedzieć się, jakie błędy żywieniowe popełniasz i być może uzupełnić niedobory białka, niedobory niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych, witamin, minerałów, czy w ogóle dowiedzieć się, jak znormalizować swoje odżywianie, żeby poprawić gospodarkę hormonalną swojego organizmu. Ostatnio bardzo popularną przyczyną tycia, wręcz usprawiedliwieniem czy tycia, jest okres ciąży. No więc drogie panie, drodzy panowie też, żebyście wiedzieli, okres ciąży nie jest usprawiedliwieniem wpadania w otyłość. Okres ciąży może spowodować zwiększenie masy ciała, o masę ciała dziecka oraz zapasy tkanki tłuszczowej zgromadzone na czas karmienia piersią. Natomiast jeżeli kobieta w ciąży ma nieprawidłowe odżywianie, będzie tyła, yy, prawdopodobnie to będzie taki punkt zwrotny w jej życiu, kiedy to tycie będzie bardzo takie potężne i niepowstrzymane i będzie ciężko potem uruchomić z powrotem metabolizm do normalizacji masy ciała i przywrócenia tej sprzed ciąży. Okres menopauzy. No tutaj mamy już takie procesy bardzo biologiczne, aczkolwiek okres menopauzy również można zminimalizować, jeśli chodzi o odczucia te negatywne, odżywiając się w sposób prawidłowy. Uwarunkowania genetyczne. No, na pewno mamy takie, taką świadomość, że te geny coś tam robią. No, ale geny, które dziedziczymy po naszych przodkach, będą e, oczywiście takim czynnikiem, który może być traktowany jako jedna z przyczyn tycia, jednak wyłącznie jako predyspozycja genetyczna. Bo zawsze będzie musiał wystąpić tak zwany czynnik uwalniający. Jest to najczęściej złe odżywianie. To nie jest tak, że o, ja mam takie geny i przytyję. Nie. To jest tak, że ja mam takie geny i mogę przytyć, jeżeli będę popełniać takie, takie i takie błędy żywieniowe. I nie jest to gwarant przytycia. I każdy jest w stanie schudnąć, jeżeli tylko wróci do prawidłowego odżywiania. No, podsumowując, główne powody tycia są związane z nieprawidłową, niewłaściwie zbilansowaną dietą. Dopiero w drugiej kolejności brakiem aktywności fizycznej. No bo oczywiście tą aktywność możesz podejmować <laughs> wyłącznie wtedy, kiedy odżywiasz się już wystarczająco dobrze. Nie wiedziałaś o tym, nie wiedziałeś. No to trzeba to też dołożyć do tej porcji wiedzy posiadanej, zebrać wszystko w całość, zapisać się najlepiej na konsultację dietetyczną. Link do konsultacji macie w komentarzu. Możecie się zapisać i skorzystać z takiej bezpłatnej konsultacji online, ale możecie też przyjść tutaj na miejsce do naszej poradni, do klubu Zdrowej Formy. Umówcie się, zapiszcie poprzez formularz, dowiecie się całego mnóstwa różnych rzeczy, dowiecie się również, jakie mogą być najlepsze rozwiązania i odpowiedzi dla waszego własnego odżywiania. Ta wiedza nic nie kosztuje, a może przerodzić się w niesamowitą przygodę ze zmianą nawyków żywieniowych pod opieką naszego personelu, naszych trenerów odżywiania. Bądźcie z nami, dołączajcie, chętnie pomożemy. Do zobaczenia za tydzień na kolejnym temacie z cyklu Edukacja C cztery.